Drogie kobiety, jak chcecie mieć takie ciało jak to po prawej, to trzeba dźwigać ciężary. A jak to zrobić? Zaraz wytłumaczę. Zacznę od tego, że łatwo zauważyć na siłowni pewną rzecz. Otóż kobiety, które dobrze wyglądają, głównie są na stanowiskach, gdzie są maszyny albo wolne ciężary. A te, które chcą schudnąć, czy wyrzeźbić ciało, czy no zwał jak zwał, kręcą cardio. Nie ma logiki. Kobiety może są różne od facetów, ale jedno, co nas łączy, to budowa masy mięśniowej. Otóż, żeby ją budować, musi dochodzić do progresywnego przeciążenia. Co przez to rozumiem? To, że mięśnie muszą być poddawane coraz większym bodźcom. Dobrym przykładem jest tutaj chodzenie. Chodzimy całe życie, a jakoś całe życie nam te nogi nie rosną. No właśnie dlatego, że nie dochodzi do progresywnego przeciążenia. Także, żeby mięśnie dostawały coraz to cięższe bodźce, musimy wprowadzić jakieś przeciążenie, a tym przeciążeniem będą właśnie maszyny albo wolne ciężary. I powiedzmy, mamy już kobietę, która jest chętna, żeby budować masę mięśniową, idzie do trenera i mówi: panie trenerze, daj mi plan. No i mamy trzy przypadki. Dwa najczęściej spotykane to A. Trener rozpisuje plan pełen super serii, serii łączonych, dużą ilość powtórzeń, dużą ilość serii i dużo maszyn. No i wszystko fajnie, klientka się spoci, klientka się zmęczy, no ale mięśnie nie będą aż tak chętnie rosły, bo to nie jest zbyt optymalny sposób budowania mięśni. Żeby budować optymalnie mięśnie, powinniśmy głównie skupiać się na wolnym ciężarze i średnich, niskich zakresach powtórzeń. No i tutaj pojawia się B, czyli trener rozpisujący typowo siłowy plan, który rozpisałby facetowi. No i super plan jest bardzo dobry i optymalny, żeby budować generalnie masę mięśniową, ale co jest według mnie ważniejsze, to proporcje. Albo trzeba się oszukiwać, albo nie znać życia, żeby myśleć, że kobieta chce mieć duże bary albo łapy. Jasne, są i takie, super, ale chodzi mi tutaj o ogół i o większość klientek. Większość kobiet chce mieć smukłe, zgrabne uda, umięśnione pośladki i dobrze zarysowane mięśnie górnej połowy ciała. Troszkę większe barki i szersze plecy u kobiety spowodują to, że talia będzie wydawała się węższa i pośladki też szersze. No tak zwana klepsydra. No i jak to osiągnąć? Można to osiągnąć przez optymalny plan treningowy. Czyli tak, ćwiczenia dolnej połowy ciała muszą angażować bardziej pośladki, a mniej uda. Z kolei jak chodzi o górę ciała, powinniśmy się skupiać bardziej na barkach i na plecach, zwłaszcza obłych i najszerszych grzbietu, a mniej na klacie, łapach czworobocznych i prostowniku. To jest przykładowy 4-dniowy plan, ale można go też wykonywać 3 razy w tygodniu, po prostu robiąc jeden trening po drugim. Czyli w jednym treningu, w jednym tygodniu będziemy mieć 2 razy górę, w drugim będziemy mieć 2 razy dół i tak na zmianę.
Tutaj od razu wytłumaczę kilka rzeczy, na przykład dlaczego jest martwy ciąg sumo, a nie martwy ciąg klasyczny. Po pierwsze, martwy ciąg sumo bardziej angażuje pośladki, mniej angażuje dwugłowe uda, a także mniej angażuje prostownik grzbietu. A po drugie, więcej osób będzie go w stanie zrobić bez pracy nad mobilnością. Po trzecie, kobiety mają zazwyczaj dłuższe nogi niż mężczyźni, więc martwy ciąg sumo będzie bardziej optymalny ze względu na ich budowę ciała. W drugim dole mamy przysiady szeroko na stepach. Dlaczego? Szerokość rozstawu stóp w trakcie przysiadu nie wpływa na angaż czworogłowych uda inny, ale wpływa na angaż pośladków. Moja uwaga do tego treningu: przerwy powinny wynosić od minuty do 3 minut w zależności od intensywności i złożoności ćwiczenia. Im bardziej złożone ćwiczenia i im bardziej intensywne, tym dłuższe powinny być przerwy. Należy pamiętać o tym, że na treningu siłowym nie mamy się spocić, tylko mamy przeciążyć mięśnie, a krótkie przerwy w tym przeszkodzą, bo nie będziemy mieć tyle energii do następnej serii. No i na przykładzie tutaj bym dał 3 minuty przerwy, 3 minuty przerwy, 2 minuty przerwy, z 1,5 minuty przerwy i tutaj minuta. I tyle wystarczy. Trening brzucha będzie tutaj idealnie pasował do treningu dolnej połowy ciała, bo jakbyśmy robili brzuch razem z górą, bo może się to źle odbić na treningu dołu ciała, gdyż tam potrzebujemy zregenerowanych mięśni brzucha do stabilizacji kręgosłupa w trakcie przysiadów i martwego ciągu. Taka moja rada dla kobiet, które już dłużej ćwiczą na siłowni, już mają te mięśnie wyćwiczone. Jeżeli chcecie, żeby na przykład bicepsy już Wam nie rosły, tricepsy, klatkę piersiową czy cokolwiek, to po prostu używajcie mniejszych obciążeń. Znowu na przykładzie, jeżeli nie chcemy, żeby nam bicepsy rosły, to jak mamy tutaj ćwiczenie na biceps na 6-10 powtórzeń, wystarczy używać obciążenia, z którym jesteśmy w stanie zrobić od 12 do 15 powtórzeń, czyli będziemy mieć dużo siły w zapasie. Jeżeli jakaś kobieta chciałaby do tego dorzucić trening cardio, to polecam od 1 do 2 razy w tygodniu interwały, a resztę dni albo aeroby, albo zwykły spacer, jazda na rowerze, czy coś spokojnego, żeby nie obciążać bardziej mięśni i centralnego układu nerwowego. Zdecydowanie skupić się na diecie, bo to jest, no najważniejsze to jest, no. Ciastki nie wchodzą w grę. Zaraz pokażę, jak obliczyć zapotrzebowanie, jak ustalić makro, no i w ogóle za darmo Wam daję konsultację. Mamy Intermittent Fasting Calculator, ale nie musimy wcale stosować IF-a, żeby go użyć. Ten kalkulator po prostu ma fajnie formułę zbudowaną. W przejrzysty sposób możemy obliczyć zapotrzebowanie kaloryczne.
No i jak to robimy? Wchodzimy na tą stronkę, tutaj jest regulamin, tego nikt nie czyta. Jak chcecie czytać, to proszę bardzo, zgadzacie się, no i mamy takie coś. Zmieniamy na system metryczny, żebyśmy mieli kilogramy i centymetry, a nie funty i stopy. Podajemy swoje dane, wzrost, waga, wiek, współczynnik aktywności, płeć i tu ewentualnie poziom tkanki tłuszczowej. Kobiety, która ma 1,70 m, waży 70 kg, ma 25 lat, ćwiczy 3 razy w tygodniu, no i chce schudnąć. Według wzoru Mifflina, który jest dokładny, wychodzi nam, że dzienne zapotrzebowanie kaloryczne to 2209. No i przechodzimy dalej, next step. I tutaj mamy takie diagramy, możemy ustalać makroskładniki. Co robimy, to ustalamy podaż białka. I tutaj zaznaczamy custom. Mamy ilość białka w diecie i taka optymalna ilość to 1,8 gram na kilogram masy ciała, czyli w naszym wypadku 126 gram białka. Będziemy bazować tylko na jednym diagramie, bo tutaj nie będę tłumaczył rotacji kalorii, chodzi to po prostu o dzienne spożycie makroskładników. Ustaliłem tutaj dosyć standardowy deficyt rzędu 20%, który umożliwi nam na zdrową utratę tkanki tłuszczowej. Ustalamy ilość tłuszczu w diecie, która powinna oscylować około 30%, czyli wyjdzie nam 61 gram. Reszta to węglowodany, czyli 195 gram prawie węgli. Tutaj należy wspomnieć, że nie musimy się kurczowo trzymać tych makroskładników, możemy zjeść czasem więcej tłuszczu albo mniej tłuszczu, a więcej węgli albo mniej węgli, a białka albo tą ilość podaną, albo tak 5-10 gram mniejszą, bądź większą. Większa ilość białka na pewno nie zaszkodzi, a dobrze wpłynie na sytość. Takie widełki mamy wyżej podaż białka, tłuszczu, węglowodanów, a niżej jakbym to rozłożył przykładowo na 4 posiłkach. Potem już wystarczy zainstalować sobie apkę MyFitnessPal albo Fitatu, albo liczyć jakiegoś kalkulatora kalorii, typu tabelę kalorii, albo po treningu. Wiadomo, będą potrzebne zmiany w diecie, może się okazać, że ta ilość kalorii będzie dla nas za mała albo za duża. Trzeba będzie po prostu bazować na obserwacji, ważyć się, mierzyć i na podstawie tego wprowadzać zmiany. Także już mając instrukcję, jak zacząć kształtować sylwetkę, nic tylko się brać do roboty. Powodzenia.